No, witam serdecznie na, na kolejnej wycieczce krajoznawczej. No, tym razem już dziewięćdziesiątej piątej bodajże. No, kontynuujemy dalej zwiedzanie, zwiedzanie doliny rzeki Narew. To już czwarta wycieczka z tej serii zimowych wycieczek wzdłuż Narwi. Dzisiaj z, wspólnie ze Sławkiem rozpoczynamy, rozpoczynamy naszą wędrówkę od miejscowości Narew. Dokładnie znajdujemy się tutaj przed, którą, przed cerkwią zbudowaną, tak tutaj na, można przeczytać na tablicy informacyjnej, zbudowaną w, w której budowa rozpoczęła się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. Także widać kolorystyka, jak to powiedziałem, do Sławka bajeczna, zresztą w połączeniu z tym śniegiem, który zalega tam na dachu, no wygląda rzeczywiście bajkowo. Tu spróbujemy ze Sławomirem jeszcze wejść do środka, zobaczymy. I stąd startujemy, stąd zaczynamy naszą wycieczkę. Później po drodze jeszcze zobaczymy sobie tutaj też kościół pochodzący z połowy osiemnastego wieku, kościół rzymskokatolicki. I następnie już udamy się nad, nad rzekę Narew, gdzie będziemy kontynuować wycieczkę prawdopodobnie prawym brzegiem. Zobaczymy, jak, jak nam pozwolą warunki. No, jak widać, dzisiaj aura typowo zimowa, dużo śniegu. Tutaj pokażę ujęcie jeszcze głównej ulicy w miejscowości Narew. Także no co, no zaczynamy, zaczynamy naszą wędrówkę. No tu innym zabytkiem, o którym wspomniałem wcześniej, tam kiedy staliśmy ze Sławomirem przy, przy cerkwi, jest kościół rzymskokatolicki z kolei, wybudowany, nie wiem czy tu widać tu datę umieszczoną z prawej strony, w tysiąc siedemset czterdziestym ósmym roku. Kościół drewniany. Tu obok znajduje się też, jak wyczytałem w internecie, jest dzwonnica zbudowana trochę później. A tutaj na pewno rzuca się w oczy ładna kapliczka wydrążona w pniu. Także też ciekawy, ciekawy, ciekawy pomysł. No, tu zrobię zdjęcie, ujęcie w sumie wokół, wokół tej świątyni. Jak widać, bardzo dużo śniegu. No właściwie to chyba dzisiaj wszystkie takie zabytki, jeżeli chodzi o w sumie niedużo, dwa, dwa zabytki sakralne w samej miejscowości, która, przypomnę, miejscowość Narew teraz ma status wsi, a jeszcze, jeszcze w pierwszej połowie dwudziestego wieku miała status miasta, także prawa miejskie utraciła, jak wyczytałem również w internecie, w trzydziestym czwartym roku, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Jako że W dziewiętnastym wieku straciła bardzo na, na, na wielkości, na znaczeniu i w związku z tym już dlatego też później straciła, straciła status miasta. O, tutaj dochodzimy do miejsca już przy rzece. Rzeka Narew częściowo zamarznięta. Tutaj jest miejsce takie, taki punkt w sumie, który bardziej chyba funkcjonuje w okresie letnim, jak się odbywają spływy kajakowe rzeką. Także jest to punkt, gdzie można odpocząć, zjeść coś. Tam dalej widzimy, ale wieżę widokową, ale co ciekawe, jak widać, <laughs> warunki z kolei tym razem mamy głęboki śnieg, ale zobaczymy, może tylko lokalnie pozawiewało, bo jeśli tak będzie dalej, to, to podejrzewam, że się chyba umęczymy ze Sławomirem bardzo, wędrując przy rzece. Także mówię, tutaj znajdujemy się już w punkcie, skąd ruszymy wzdłuż rzeki. Rzekę mamy tutaj. No i zobaczymy, jak tutaj coś przekąsimy, napijemy się po kawie i, i będziemy sobie dalej wędrować. Przypomnę, wędrujemy, przynajmniej taki mamy plan, prawą, prawym brzegiem. Tam czeka nas później ze dwa, ze dwa, dwie rzeczki, kanały, nie wiem jak to nazwać, starorzecza, które wpływają do Narwi. Będziemy musieli je pokonać. Także tak to wygląda. Tu pokażę jeszcze ogólne ujęcie tego miejsca. No, tak to właśnie wygląda. A, tu pokażę scenkę rodzajową. Sławomir zakłada takie specjalne, jak to się nazywa? Pokrowce? Nie, to są te osło, osłony?
Stuktuty.
Jak? Stuktuty, tak?
Stuktuty.
Stuptuty. Stuptuty, tak. Czyli takie ochraniacze na, na, na nogi tutaj w dolnej części, żeby śnieg nie, nie, nie wchodził w, w buty. No, zobaczymy, jak się sprawią. Także sprawdziły się.
Ostatnim razem się sprawdziły to.
No właśnie. Także no mamy, mamy nadzieję, że i tym razem, tak? Tylko Sławek będzie chroniony. No ja już przeszedłem kawałek. Już śniegi. Śnieg już tutaj mi zaczął wchodzić do butów. Czułem już chłód. A przed nami tutaj, jak widać, to jest mniej więcej ten kierunek. Widać śniegi niemałe, także utrudzimy się niesamowicie. No tu chwilę, tak jak wspomniałem, mamy przerwę teraz na kawkę, na kanapeczkę. No i zobaczymy, co nas czeka dalej.
No i, i zmierzamy właśnie. No jak widać, głębokość śniegu jest zróżnicowana. No tu akurat mamy kawałek, gdzie jest <coughs> kawałek, gdzie jest płyt, płytko, ale o, widać tutaj, gdzie Sławek idzie. Już jest głęboko. W miarę. Także co powoduje, że, że trzeba sporo wysiłku włożyć, żeby przejść jakiś odcinek. Rzekę mamy tutaj po lewej stronie. No w większości oblodzona rzeka Narew. Zaraz dojdziemy. Sławku, tu uważaj, bo tu jest ten kanał chyba właśnie. Tak, przed nami tutaj dziesięć metrów przed nami jest kanał. Kanał czy dopływ mały taki do, do Narwi, także musimy go tutaj jakoś pokonać. O! To jest właśnie wyprawa zimowa. Jak widać po, po Sławku. A teraz udało nam się przejść taki właśnie mały dopływ Narwi. Na szczęście było oblodzone, także o jest, ciężko. O, tu jeszcze mi brakuje dwa metry, żeby wejść na, na ten wzgórek. Ale tak to... O, już nareszcie, dobra. <laughs> Muszę powiedzieć, że w dalszym ciągu niedaleko jesteśmy od miejsca, gdzie rozpoczęliśmy. No. Oj, zapowiada się naprawdę ciekawy. Ciekawy dzisiaj wypad. Ale tylko powiem, że jest bardzo pięknie dookoła. Otwarta przestrzeń. Gdzieniegdzie tylko zadrzewienia, ale bardzo ładnie. No i oczywiście wszędobylski śnieg. Także tutaj musimy się zbliżyć znowu do Narwi, do rzeki, do koryta rzeki, bo to odeszliśmy. I, i dalej się będziemy męczyć. O, tutaj podążamy dalej. Pokażę może na ujęciu, troszeczkę może być e, zakłócenia dźwięku, bo wieje wiatr. E, pokażę, jak tutaj jest ładnie, widać. Zrobimy dookoła ujęcie. A teraz sobie stoimy za Sławkiem na, na jakiejś łące. Tu widzimy jeszcze niezebraną słomę. Tam w oddali, wiem, że na ujęciu będzie widać, jeszcze jest wieś Narew. My dalej podążamy o, w tym kierunku. No tutaj dzięki determinacji Sławka udało nam się prze, przejść e, tą rzeczkę, która wpada do Narwi, dosyć szeroką.
W większości droga przebiega, w większości droga przebiega przez teren, gdzie tego śniegu jest dużo. Może być nawet i czasami jest po kolana, czasami po połowę łydki, także utrudnia to trochę spacer <laughs> dzisiaj, wędrówkę. <laughs> Ale jak Sławku, dajemy radę, co? Dajemy, nie? Ciężko jest, ciężko, ale, ale no kierujemy się dalej, tak. Przed nami teraz będziemy, widać na mapie Google'a, jest yy, na mapie oznaczona kładka przerzucona przez rzekę Narew. No tam dążymy, zobaczymy, czy jeszcze istnieje ta kładka. No na zdjęciu była przedstawiona jako drewniana kładka przechodząca przez rzekę. E, także no na razie warunki się już trochę polepszyły. Podążamy sobie dalej. No, w dalszym ciągu podążamy wzdłuż rzeki. O, przed nami ukazał się duży most. Zobaczymy. To, to będziemy do niego dążyć. Także zostało nam jeszcze do przejścia pewien odcinek. No tutaj akurat trafiliśmy na miejsce, gdzie jest dużo śniegu, jak widać. Trochę utrudnione przejście. Ale to mówię tak, myślę sobie, że kilka wycieczek, a co ciężko. <laughs> No ja mam pośladek to wygodniej, ale zaraz cię Sławomir zmienię. Także myślę sobie, że kilka, czwarta wycieczka i tak prawdę powiedziawszy, to każda inna. Każda i w innych warunkach zupełnie. Wspomniałem na początku, że to będzie przedostatnia. Jeszcze ostatnią pewnie zrobię, zrobimy w, w marcu. Już tak na przedwiośniu. Zupełnie może by, mogą być inne warunki. Zobaczymy, ale jak widać dzisiaj, dzisiaj jest naprawdę, warunki są stricte zimowe. Także no, podążamy dalej sobie. Trochę pogoda się wypogadza. Tutaj gdzieniegdzie ukazuje się już nawet fragmenty niebieskiego nieba. Na szczęście nie pada. Troszeczkę yy, wzmógł się wiaterek, ale człowiek jest rozgrzany po takim, wystarczająco po takim przejściu, że, że to akurat nie bardzo, nie bardzo odczuwa. To już lepiej, Sławek. No i mam, mamy tutaj już tak jakby jeden etap wycieczki zakończony. Doszliśmy do tej kładki, która była zaznaczona na mapie. Nie wiem, czy na tym ujęciu ją dobrze widać. Zbliżamy się. Kładka, mostek drewniany, na taki dość wysoki filarek, przerzucony przez Narew. Także tu też jest wiata turystyczna taka. Chwilę sobie odpoczniemy, bo żeśmy się umęczyli, prawdę powiedziawszy.
E, wędrując dotąd, zjemy coś, napijemy się kawy i zobaczymy, co dalej. No widać, że o co, ślady są jakieś, że ktoś chodził tą kładką.
No chodzi, chodzi.
Także no i te, i pewnie tu przyjdziemy na drugą stronę Narwi i będziemy już tutaj rozpoczynać etap po powrotu do samochodu, bo się warunki trochę ciężkie. O tu akurat jest, widać ta wiata, już taka trochę wiekowa. No kładka jest tutaj, także pewnie przejdziemy na drugą stronę Ech, po tym mostku. No widać, są ślady w śniegu, także raczej da się, powinno się dać bez większych problemów przejść.
Dobra, rozpalamy tego grilla.
<laughs> O, Sławek zażartował. No na razie, na razie to będzie tyle. No tutaj przechodzimy przez tą kładkę. No gdzie niegdzie widać, jak nie wiem, czy tutaj widać, też są przestrzenie między deskami. No mam nadzieję, że przejdziemy. Na razie widzę, że czuję zresztą, że idzie, jest to stabilna konstrukcja. Obawiam się tylko jednego, że może być dziura gdzieś w odeskowaniu, żeby nie wpaść. Także powolutku, powolutku przejdziemy. Kolega Sławek idzie. No właśnie. Także tutaj chwilowo mieliśmy postój, zjedliśmy, napiliśmy się ciepłego napoju i, i idziemy dalej. No widać, że się o, są te przestrzenie między deskami. No na razie, na razie idzie się w miarę dobrze. No jesteśmy teraz na środku rzeki. <clears throat> Także jeszcze do końca chwileczkę. Momencik i zaraz będziemy na drugiej stronie. A tam zastanawialiśmy się ze Sławomirem, co, co zrobić, gdzie, e, gdzie podążyć. No i chyba tutaj przejdziemy się jeszcze jakiś czas fragmentem przy, e, przy rzece, kierując się z powrotem w kierunku miejscowości Narew, a potem zobaczymy, jakie będą warunki. Będziemy zmierzać już do, do samochodu. No, niestety dzisiaj dystans nie jest za długi. Tutaj jak pokazała aplikacja Traseo, przeszliśmy realnie ponad cztery kilometry. Także jest to niewielki dystans, ale rzeczywiście biorąc pod uwagę warunki, ciężkie warunki momentami, E, przekłada się to na, na w miarę znaczny wysiłek. Także o, podążamy sobie dalej. Tutaj zaczyna się już głębszy śnieg i zobaczymy, co nas czeka, czeka dalej. O, i tutaj idziemy czymś w rodzaju drogi takiej polnej. Tutaj nie wiem, czy widać, też takie są wyżłobienia zrobione prawdopodobnie przez, podczas przejazdu jakimś ciągnikiem rolniczym. Także tutaj od, od rzeki odeszliśmy. No i także kierujemy się w kierunku wsi Narew. Podjęliśmy ze Sławomirem decyzję, że jednak odchodzimy od rzeki, bo, bo no nie dość, że zaczął padać śnieg, także musimy troszeczkę drogę skrócić. No, także już wyszliśmy na jakąś tutaj drogę, taką widać już częściowo odśnieżoną. E, I tutaj w oddali widać zabudowania wsi Narew. Tu jeszcze ujęcie na te łąki nadnarwiańskie. O, tam Sławomir wypatruje jeszcze jakieś gatunki ptaków. Także to już ostatnie ujęcie dzisiejszej wycieczki. Niezbyt długa, e, ale, ale e, no, pełna nowych, nowych doświadczeń. No, ze względu na tę dużą ilość śniegu, także były momenty, że dosyć częste momenty, że musieliśmy brodzić po, po, po kolana, do połowy ud nawet, do, zapadaliśmy się, przeszliśmy dwa cieki też, no także myślę, że było bardzo, bardzo udanie i też w jakiś sposób przedstawia, przedstawia realnie warunki, z którymi trzeba się liczyć, jak ktoś chce się wybrać na, na tego typu, tego typu wycieczkę. Także tutaj już będziemy kończyć. Jeszcze ujęcie na Sławomira. <laughs> I zmierzamy teraz raźnym krokiem do, do samochodu, a potem już będziemy podążać do, do domu.